Witamy Was ponownie na kanale My Kobietki, z tej strony Beata.
Iwona.
Dzisiaj mamy dla Was przegląd sukienek z Mohito.
Kochani, zamawiając te wszystkie sukienki, aktualnie na stronie była promocja minus 25%, więc oczywiście chętnie skorzystałyśmy. I tak naprawdę zamawiając te sukienki przyznajemy się Wam, że nie zwracałyśmy w ogóle uwagi na składy, ponieważ co chwilę jakaś sukienka znikała nam z koszyka, bardzo szybko się wyprzedawały i stwierdziłyśmy z mamą, że zamawiamy po prostu te, które podobają nam się wizualnie, bo w końcu nie zamówimy nic, więc tak naprawdę składy będziemy sobie dzisiaj analizowały razem z Wami.
Także jeśli jesteście ciekawe, jak te sukienki będą wyglądały na nas, to koniecznie zostańcie z nami.
Zacznę od białej ażurowej sukienki, która bardzo spodobała mi się na stronie i uważam, że na żywo wygląda również świetnie. No i dodatkowo trafiłam ze składem, bo mamy tu 100% bawełny. Wyjmując ją z paczki, pomyślałam, jeju, ile tu mamy guzików, także będziemy musiały się troszeczkę pomęczyć z zapinaniem, ale nic mylnego, to są, kochane, zatrzaski, więc sukienka jest bardzo wygodna do zakładania. No i jeśli chodzi o podszewkę, to tu mamy podszewkę po całości. Jest ona praktycznie równa z tym materiałem wierzchnim i jest przyszyta na stałe właśnie do tego materiału wierzchniego. Nie mamy tylko podszewki w rękawkach, ale mi ten efekt bardzo się podoba, bo zobaczcie, ładnie widać tu ten wzór. No i do sukienki mamy też dołączony pasek wykonany z tego samego materiału. Zobaczcie, jak sukienka prezentuje się z bliska. Myślałam, kochani, że będę ją mogła nosić na dwa sposoby, czyli jako tak zwaną hiszpankę, albo będę sobie mogła ją tak naciągnąć na ramiona, no ale niestety, zobaczcie, w tym przypadku dekolt układa się fatalnie, więc jednak zostaję przy tej pierwszej wersji. Przy wzroście 1,69 m długość prezentuje się następująco. Ja mam na sobie rozmiar 38 i uważam, że rozmiar jest w porządku. W pierwszej cenie kosztowała ona 170 zł, a ja kupiłam ją za 127,50.
Mam na sobie elegancką sukienkę o długości midi. Ta sukienka dostępna jest również w kolorze różowym. Ja jednak zdecydowałam się na kolor zielony, ponieważ ostatnio bardzo polubiłam się z tym kolorem. Po prostu dobrze się w tym kolorze czuję. I podoba mi się właśnie odcień tej zieleni. Zobaczcie zresztą z bliska, jak się prezentuje. Mamy tu również bardzo fajny skład, ponieważ sukienka wykonana jest w 100% z wiskozy. Jest to sukienka z kimonowym rękawem, z delikatnym dekoltem w literę V. Mamy tu wiązanie w pasie i dodatkowo rozcięcie na nogę. Również rozcięcie mamy z tyłu na plecach. No uważam, że ten tył również prezentuje się bardzo fajnie. Mam na sobie rozmiar 40 i rozmiar, zobaczcie, jest idealny.
Ta sukienka w pierwszej cenie kosztowała 160 zł, a ja zapłaciłam za nią 120.
Kolejna biała sukienka, tym razem o kroju litery A. No i niestety, jeśli chodzi o skład, to tym razem tak fajnie nie trafiłam, bo mamy tu 98% poliestru i 2% elastanu. Ale jeśli chodzi o taki wygląd wizualny, to jestem zadowolona. Mamy tu bufiaste rękawki, ładnie prezentujący się dekolt. Tył również wygląda świetnie, zobaczcie. Długość jak najbardziej mi odpowiada. Pokażę Wam jeszcze z bliska, bo mamy tu bardzo ciekawą fakturę materiału. No ale rzeczywiście czuć ten poliester. Materiał jest dość rozciągliwy. Mam na sobie rozmiar M. W pierwszej cenie kosztowała ona 150 zł, a ja zapłaciłam za nią 112,50.
Kolejna sukienka w kolorze zielonym, tym razem w białe kropeczki i ten odcień zieleni jest całkiem inny, zresztą zobaczcie same z bliska. Materiał również nie jest gładki, tylko bym powiedziała taki delikatnie karbowany. Jest to sukienka z motylkowymi rękawkami. Mamy tu również bardzo delikatny dekolt w literę V. No i ładnie prezentuje się również ten dół. Mamy też rozcięcie na nogę. Sukienka zapinana jest z boku na kryty suwak. No i generalnie bardzo ta sukienka wizualnie mi się podoba. Zobaczcie, z tyłu również ładnie leży. Mam na sobie rozmiar L i rozmiar jest trafiony. Natomiast jeśli chodzi o skład, to ta sukienka wykonana jest w 97% z poliestru, a reszta to elastan i w pierwszej cenie kosztowała ona 130 zł, a ja zapłaciłam za nią 97,50.
Sukienka w kolorze fioletowym o długości mini, ale mi ta długość jak najbardziej odpowiada, tym bardziej, że mamy tu podszewkę. Zobaczcie, i ta podszewka nie jest bardzo króciutka, zakrywa nam pośladki, więc myślę, że jest ok. Z tyłu przy wzroście 1,69 m sukienka prezentuje się tak. Jeśli chodzi o kolor, to ja wybrałam dla siebie ten, ale jeśli Wam nie do końca on przypadł do gustu, to możecie tą sukienkę kupić również w kolorze białym. Mamy tu motylkowe rękawki i dekolt w kształcie litery V. Tak prezentuje się ona z bliska. Dodatkowo mamy tu też takie guziczki. Mam na sobie rozmiar M. W pierwszej cenie kosztowała ona 120 zł. Ja zapłaciłam za nią 90, a w składzie mamy 95% poliestru, a reszta to elastan.
Tym razem sukienka koszulowa, dostępna również jest w kolorze granatowym i muszę Wam powiedzieć, że nie przypuszczałam, że ta sukienka będzie tak fajnie wyglądała na sylwetce. No mi bardzo się ona podoba. Jest to sukienka o długości mini, ale zobaczcie, wcale nie jest krótka, ponieważ przy wzroście 164 cm sięga mi przed kolano. Jak dla mnie ta długość jest po prostu idealna. Rozmiar też mam na sobie idealny, ponieważ mam na sobie rozmiar L i wszędzie ta sukienka dobrze leży. Zobaczcie, tak wygląda z tyłu. Jeszcze pokażę może Wam ją z bliska, jak prezentuje się ten materiał.
Sukienka do połowy zapinana jest na srebrne guziczki. Mamy tu dekolt zakończony klasycznym kołnierzykiem. Podoba mi się również ten rozkloszowany dół. Według mnie prezentuje się naprawdę bardzo fajnie. Jeśli chodzi zaś o skład, to mamy tu w składzie 60% wiskozy i 40% poliestru. I w pierwszej cenie ta sukienka kosztowała 140 zł, a ja zapłaciłam za nią 105 zł.
Tym razem taka prosta sukienka w kolorze fuksjowym. Przypomina ona na pierwszy rzut oka taką zwykłą t-shirtową sukienkę, ale jednak takim elementem wyróżniającym się jest ta ażurowa falbana u dołu. No jest ona bardzo wygodna i przyjemna w dotyku. W składzie mamy tu 56% wiskozy, reszta to poliamid i elastan. Pokażę Wam z bliska, jak wygląda faktura. Z tyłu prezentuje się tak. Jeśli fason Wam się podoba, ale kolor nie do końca Was przekonuje, to możecie ją kupić jeszcze w kolorze czarnym. Ja mam na sobie rozmiar M. W pierwszej cenie kosztowała ona 100 zł, a ja zapłaciłam za nią 75 zł.
Teraz sukienka typu szmizjerka, bez rękawów, kwiatowy wzór. Ja wybrałam ten kolor, ale dostępna jest ona również w innej wersji kolorystycznej. I jest to sukienka o długości midi, ale przy moim wzroście wypada ta długość jako maxi. Zobaczcie, tak długość prezentuje się na mnie. Sukienka posiada w pasie gumkę, dzięki czemu ładnie się w tej części dopasowuje i dodatkowo jeszcze mamy tu wiązanie. Zapinana jest po całości na guziki. Mam na sobie rozmiar 40. Zobaczcie, tak sukienka wygląda z tyłu. Wykonana jest ona w 100% z wiskozy. W pierwszej cenie kosztowała 140 zł, a ja zapłaciłam za nią 105 zł. To już moja ostatnia propozycja w tym odcinku. Sukienka w kolorze fuksjowym, o długości midi z falbaną na dole. I w tym przypadku również ta długość wypada nam jako maxi. Zobaczcie. Jest to sukienka na cienkich, regulowanych ramionczkach. W okolicy biustu mamy takie wiązanie, dzięki któremu możemy sobie regulować szerokość właśnie w biuście. Zobaczcie, jak ten materiał prezentuje się z bliska. Jest on bardzo rozciągliwy. Ta sukienka wykonana jest w 100% z poliestru. Mam na sobie rozmiar 40 i rozmiar jest dobry. Jeśli zaś chodzi o cenę, to w pierwszej cenie ta sukienka kosztowała 120 zł, a ja kupiłam ją za 90 zł.
Tym razem sukienka wykonana z muślinu i ja już od dłuższego czasu myślałam o tym, żeby właśnie coś z tego materiału sobie zamówić, bo widziałam, że w wielu sieciówkach, jak i w butikach jest mnóstwo ubrań właśnie z tego materiału, które bardzo mi się podobają, więc jak zobaczyłam tą sukienkę, to od razu stwierdziłam, że zamawiam, bo koniecznie muszę zobaczyć, czy jest to po prostu coś dla mnie. Ja zdecydowałam się na sukienkę w kolorze niebieskim, ale jeśli Wam ten kolor nie odpowiada, to możecie ją kupić jeszcze w kolorze różowym i w kolorze białym. Pokażę Wam z bliska, jak prezentuje się ta faktura. No uważam, że jest to świetna propozycja dla dziewczyn, które niekoniecznie lubią prasować.
Jeśli chodzi o dół, to mamy tu falbankę, no i rękawki też są wykonane z takich falbanek. Uważam, że jest to bardzo dziewczęca propozycja. Natomiast jeśli chodzi o dekolt, to jego głębokość możemy sobie regulować za pomocą tych guzików. Zobaczcie, tak z tyłu prezentuje się sukienka. Mamy tu 100% bawełny, więc myślę, że na upalne dni sprawdzi się idealnie. Jeśli chodzi o rozmiar, to mam na sobie rozmiar M. Pierwsza cena tej sukienki to była 160 zł, przepraszam, a ja kupiłam ją za 120. Tym razem sukienkę o dopasowanym kroju długości midi w paski. Jeśli Wy jednak nie do końca przepadacie za tym printem, to jest ona dostępna jeszcze w kolorze czarnym i w kolorze niebieskim. Jednak ja uważam, że jest to wzór ponadczasowy i wykorzystacie tą sukienkę zarówno w tym roku, jak i w przyszłym. Mam na sobie rozmiar M i pomimo tego, że jest to sukienka o dopasowanym kroju, to nigdzie mnie ona nie uciska, jest bardzo wygodna, no i jestem miło zaskoczona, bo nie mamy tu żadnego rozcięcia na nogę, a pomimo tego jest mi bardzo wygodnie się w niej poruszać. Pokażę Wam, jak prezentuje się z bliska. Nie ukrywam, że do zakupu tej sukienki zachęciła mnie zarówno cena, jak i skład, ponieważ ta sukienka w pierwszej cenie kosztuje 70 zł, ja kupiłam ją za 52,50, a w składzie mamy tu 95% bawełny i 5% elastanu, więc uważam, że jest to świetna cena jak za taki skład. Mam na sobie już ostatnią propozycję w dzisiejszym odcinku, sukienkę wykonaną w 100% z bawełny. Jest ona dostępna w dwóch wersjach, w wersji wzorzystej i w wersji gładkiej. Ja zdecydowałam się na tą drugą w takiej pięknej, soczystej zieleni. Moją uwagę w tej sukience przykuły bez wątpienia te szerokie, regulowane ramionczka, no i przepiękny tył, chociaż przód prezentuje się również bardzo ładnie. Pokażę Wam z bliska, jak wygląda materiał. Sukienka ma również podszewkę. Mam na sobie rozmiar 38, rozmiar jest idealny. Uważam, że jest to świetna propozycja na lato, więc prawdopodobnie zostanie ona w mojej szafie. W pierwszej cenie kosztowała ona 170 zł, ja zapłaciłam za nią 127,50.
Kochani, to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia wkrótce. Pa!
Pa!